Wyciekły zdjęcia zapowiadające dwie najnowsze kolekcje, które dojdą do gry The Sims 4 jeszcze w tym miesiącu. Także w tym odcinku zobaczymy sobie screeny tych kitów i przeanalizujemy najnowszą nadchodzącą zawartość. Hej, tu Akwa, witam Was rybeńki w kolejnym odcinku newsowym. Wyciekły zdjęcia kolekcji o nazwie Bajkowy Pokoik oraz kolekcji Artystyczne Atelier. Te dwa nowe rozszerzenia będą miały swoją premierę 19 września, a chwilę potem otrzymacie ode mnie oficjalny przegląd zawartości oraz rozdanie, także od razu mówię, subskrybujcie mnie, aby niczego nie przegapić. Dodatkowo przypominam Wam, że te dwa kity są częścią jesiennego, najnowszego sezonu, a sezon jesienny zapowiada się naprawdę całkiem ciekawie, bo i dochodzi dodatek o śmierci i tak dalej, ale o tym wszystkim już mówiłam w materiale newsowym, gdzie omawiam całą mapę nowości, jeżeli chodzi o wszystkie rozszerzenia na ten sezon. Także ten materiał nadróbcie sobie koniecznie, aby być na bieżąco, bo myślę, że naprawdę warto. Coś czuję, że możemy się naprawdę dobrze bawić. Rybeńko, jeśli chcesz wesprzeć mój kanał, to pamiętaj o wpisywaniu kodu twórcy Akwamaryna podczas każdych zakupów na platformie EAapp. I z góry bardzo dziękuję. Aktualny przegląd zawartości jest możliwy dzięki znanemu leakerowi Anudisowi, także w sumie to dzięki niemu możemy sobie zobaczyć aż 4 screeny reklamowe. No i na początek zaczniemy od artystycznego atelier, bo tutaj się myślę, że najwięcej dzieje. Tutaj naprawdę jest jeden wielki miszmasz, więc żeby to wszystko ładnie sobie poukładać, będziemy po prostu to wszystko oglądać od lewej do prawej strony, dosłownie lecąc po kolei. Więc na pierwszym planie mamy nową sztalugę i wiem, że ta sztaluga jest nowa, dlatego że wyciągnęłam sobie wszystkie sztalugi z gry podstawowej i faktycznie mamy taką jedną tutaj podobną, ale ta się nieco różni. Z tyłu myślę, że to będzie coś w stylu powiedzmy, że jakiegoś takiego większego parawanu albo jakiegoś tła. Tutaj mamy kolejne obrazki i tu bym powiedziała, że to są raczej nie obrazki, a po prostu zbiór rysunków, jakichś szkiców, więc to wiecie, jest takim typowym wyposażeniem każdej pracowni, jakiejś takiej malarskiej i tak dalej. Mamy jakiś taki tutaj regał, bardziej bym powiedziała regał, komoda, coś w tym stylu, gdzie najprawdopodobniej część z tych obiektów będzie już po prostu w ten regał wbudowana. Na przykład tutaj te powiedzmy jakieś takie papiery, pudełka, czy chociażby płótna, a część rzeczy jak chociażby lampa, czy te tutaj pędzle, to po prostu pewnie będą obiekty, które będziemy mogli sobie na spokojnie na tej półce położyć. Ta lampa oczywiście należy do gry podstawowej, ale to tutaj, co się znajduje u góry, to może być też zbiór obiektów dekoracyjnych. Lecimy dalej i oczywiście mamy tutaj jakiś taki powiedzmy, że stoliczek. Dla mnie to jest trochę obiekt pod znakiem zapytania, dlatego że czasami właśnie te tutaj skrzynie z jakąś taką właśnie płachtą albo są do siedzenia, albo po prostu są do patrzenia, także nie wiem, ale tutaj faktycznie na tej skrzyni pojawiła się jeszcze jakaś taka powiedzmy, że misa, talerz z owocami. Oczywiście to wszystko po to, żebyśmy mogli sobie to namalować. Tu na tej sztaludze mamy obraz, który ewidentnie jest robiony na podstawie zdjęcia i tutaj mamy dosłownie ten kadr, czyli po prostu tego takiego króliczka z drewna robionego, jakieś kwiaty, które na pewno dojdą, bo tych kwiatów nie kojarzę. No i właśnie ten tutaj powiedzmy zestaw dekoracyjny. Idziemy sobie dalej i ewidentnie mamy tutaj jakąś taką półkę wiszącą, brudną, Bardzo. Jakieś też tutaj są pod tą półką akcesoria typu farby, jakiś fartuszek. Zakładam, że to wszystko jest po prostu jednym wielkim meblem. Poniżej znajduje się umywalka. Możliwe, że z koszem na śmieci, ale tego nie możemy być nigdy pewni, bo to w sumie tak wygląda, jakby było właśnie w obrębie jednego kwadracika, także raczej skłaniam się ku temu, że to po prostu jest jeden wielki zestaw, taki powiedzmy, że trochę sugerujący bałagan. Dalej idziemy i słuchajcie, gwiazdą naszego tutaj powiedzmy, że zdjęcia jest zdecydowanie stół. I tu już widać ewidentnie, że to jest stół stolarski. Słuchajcie, no wychodzi na to, że dostaniemy nowy model. Ten nowy model jest faktycznie nowiuteńki, dlatego że ten z gry podstawowej no różni się stanowczo od tego. Tamten ma metalowe okucie i tak dalej, tam się dużo więcej dzieje. Ten wydaje się być bardziej prosty, natomiast jest, jak widzicie sami, bardziej ubrudzony. No i też w sumie zastanawiam się nad jedną kwestią, bo przeszło mi przez myśl, że może będziemy mogli wytwarzać jakieś nowe meble. Niektóre elementy właśnie jak sztaluga, czy nawet ta półka na samym końcu obrazka wyglądają tak, jakbyśmy mogli tutaj sami mieć na nie wpływ, jakbyśmy mogli je zbudować. No ale słuchajcie, to jest pod jednym wielkim znakiem zapytania. Lecimy sobie dalej. Pojawiły się tutaj jakieś rulony papieru, jakaś podkładka. Ja też się za bardzo nie znam na artystycznych rzeczach, więc niestety, ale musicie mi pewne rzeczy wybaczyć. Dalej na tyłach mamy jakiś taki zwykły regał, który jest dosłownie ozdobiony różnymi tutaj powiedzmy, że jakimiś pudełeczkami i tak dalej. To są pewnie rzeczy do przechowywania kartek, różnych jakichś, wiecie, akcesoriów malarskich. U góry są jakieś takie półeczki. Tych półeczek nie kojarzę, więc zakładam, że też będą nowe. Mamy kolejny stoliczek, który oczywiście też zawiera mnóstwo elementów dekoracyjnych. Kolejny regał, też brudny. Wszystko jest naprawdę utrzymane w bardzo brudnym klimacie. Jakieś dekoracje typu jakieś pudełka na sprzęty, farby i tak dalej. Postarzana lampa. Tutaj mamy chyba jakiś taki tablet graficzny, coś w tym stylu. Kolejne farby, jakaś paleta tutaj do mieszania tych farb. Oczywiście na ścianie pojawiła się jeszcze większa ekspozycja tych wszystkich plakatów. I w ogóle spójrzcie, to wygląda naprawdę nieźle. Są one bardzo mroczne. Tutaj mamy jakąś płaczącą panią z wiankiem we włosach i powiem wam szczerze, że zaczynam się zastanawiać, czy to przypadkiem nie jest faktycznie jakaś wróżka albo jakaś, nie wiem, inna istota typu pani elf czy coś w tym stylu. Nie wiem, ale troszkę tak mi to wygląda. Tutaj mamy kogoś, kogo bym nazwała jakimś, nie wiem, cierpiącym męczennikiem. <laughs> Ma ta osoba dosłownie łańcuchy na szyi i wydaje się, że krzyczy. Ma też jakąś dziwną opaskę na oczach i to jest bardzo niepokojące ogólnie. Tutaj są jakieś powykrzywiane ręce w ogóle, tak jakby to były fragmenty rąk ludzi ze Strangerville. Nie mam zielonego pojęcia, o co tutaj chodzi, ale mam wrażenie, że to jest po prostu creepy. <laughs> Ta osoba w ogóle bardzo mi przypomina Jokera. Coś takiego ma w sobie przerażającego. No oczywiście tutaj mamy mrocznego kosiarza, ale to chyba tego pana nie muszę nikomu przedstawiać. Tu w ogóle są jakieś dziwne buzie, emocje, coś w tym stylu. Króliczek w formie trupiej czachy. Tu w ogóle też jest jakaś taka dziwna twarz, krzywe zęby. Ten kruk trzymający w dziobie klucz z sercem chyba jest najbardziej lightowy z tych wszystkich rzeczy. No i tutaj mamy jakiegoś takiego, powiedzmy, że wilka, który przyszedł do króliczka. <laughs> Jest dziwnie, jest dziwnie. No ale dobra, słuchajcie, no artystyczna wizja tutaj widzę, że nam się wykreowała. Jeżeli jeszcze chodzi o te obrazy, no to tutaj myślę, że nic niezdrowego nie ma.
<laughs> Lecimy dalej i tutaj możemy faktycznie zaobserwować te wszystkie meble, które w sumie już wymieniłam, w trochę innej formie, trochę bardziej bym powiedziała, że czystej. I tu dosłownie pojawia się jeszcze jakaś szafka, bardzo ładna. Tej szafki na poprzedniej ilustracji nie widziałam, wygląda naprawdę całkiem ładnie. Te grafiki tutaj widać, że się ewidentnie nie zmieniły, ale doszła jakaś taka, bym powiedziała, że albo naklejka na ścianę, albo jakaś taka płaska rzeźba. Tutaj mamy ewidentnie tors jakiegoś mężczyzny. Tutaj faktycznie jest ta kotarka, która będzie nam służyć za tło. Leżą jakieś takie dekoracje typu książki. Mamy tutaj kolejne grafiki, ewidentnie pojawiają się kolejne sylwetki. No i zostaje nam taki ostatni element w tej całej kolekcji, który możemy zaobserwować i na jednym, i na drugim screenie, bo po prostu ubrudzona podłoga. Przypuszczam, że to będą jakieś takie, wiecie, zwykłe naklejki, które będziemy mogli postawić sobie na ziemi w formie dekoracji, jak dywan czy coś w tym stylu, także to by miało sens. Przechodzimy do drugiej kolekcji i ta nazywa się Bajkowy Pokoik. I może faktycznie na początku ten screen nie wygląda zbyt bajkowo, ale dajmy temu szansę. Rozbraja mnie ta kotka w prawym dolnym rogu, która po prostu ewidentnie jest stylizowana na Bellę Ćwir, bo dosłownie ma jej sukienkę. Także wow. <laughs> Także twórcy dosłownie zrobili takiego małego easter egga we własnej grze. <laughs> Niesamowite. Przede wszystkim kolejna kwestia, która mi się bardzo podoba, to ten domek również rodziny Ćwir. To jest coś niesamowitego, że mamy w tej chwili domek dla lalek, słuchajcie. Taki znany nam wszystkim i kultowy. Resztę obiektów chyba wolę wam pokazać w normalnej odsłonie. Na samym początku oczywiście tak samo przejdziemy sobie od lewej do prawej strony, bo tutaj też się mnóstwo rzeczy dzieje. Ja tutaj zauważyłam wózek. Jest to ewidentnie wózek dziecięcy. Tylko ja mam jedną małą obawę, że to nie będzie wózek dziecięcy aktywny, tylko po prostu to będzie dekoracja. I po pierwsze zastanawiam się, dlaczego nie pokazali w całości tego wózka. Mam takie przypuszczenia, że może po prostu ten element dojdzie w aktualizacji za darmo dla wszystkich, ale nie wiem, nie obiecuję wam tego, nie wiem jaka jest prawda, ale bardzo mocno po prostu widzę ten przedmiot i to widać ewidentnie, że też raczej nie są kółka, więc kurczę, to raczej nie będzie do jeżdżenia, ale zastanawia mnie to, czy na przykład będziemy mogli tam wsadzić niemowlaka albo jakiegoś tam, wiadomo, noworodka. Kurczę, fajnie by było. Kolejna kwestia to oczywiście jakaś taka ładna półka i tutaj na tej półce możemy sobie oczywiście zauważyć pomniejsze dekoracje, jak chusteczki, jakieś pudełko, jakieś waciki, wszystko tutaj oczywiście dla pielęgnacji małych dzieci, ale mamy ramki i teraz pytanie, czy te ramki dojdą i one będą takie, wiecie, typowe, że zwykła ramka, która jest po prostu na tym regale, czy po prostu to będą ramki, które będziemy mogli sobie sami udekorować własnymi zdjęciami. Przypuszczam, że będziemy mogli sobie tutaj pokombinować, ale różnie bywa z takimi obiektami, czasami to są po prostu gotowe dekoracje. W sumie zainteresowała mnie kwestia tła. Ta dziewczynka wygląda, jakby to zdjęcie było robione w trybie tworzenia Sima, ale mogę się mylić. W sumie jeżeli chodzi o tego noworodka, to też wygląda to tak, jakby był w trybie tworzenia Sima, chociaż wiemy doskonale, że no noworodki do trybu tworzenia Sima raczej nie są zabierane, więc tu się wydarzyło coś dziwnego i przede wszystkim on ma smoczek. To małe dziecię ma po prostu smoczek w buzi. Także czyżby miały do nas dojść jakieś właśnie takie akcesoria do trybu tworzenia Sima dla dzieciaczków?
Nie wiem, ale w sumie fajnie by było. Słuchajcie, przechodzimy dalej, zanim zaczniemy tutaj snuć jakieś większe teorie. Mamy nowe miejsce do zmiany pieluszek, czyli dochodzi nam do gry nowy przewijak. Mamy jakiegoś kotka w niebieskiej koszuli i mamy jakąś taką, powiedzmy, że różową sukienkę i panią shop pracz, także <laughs> przede wszystkim myślę, że całą główną ozdobą tej całej tutaj naszej, powiedzmy, że dziecięcej sypialni będzie ładny baldachim. Ja uwielbiam baldachimy, także baldachim super. Ja się pytam, dlaczego tak późno. Mamy też tutaj, powiedzmy, takie kółeczko, gdzie mogą sobie nasze dzieciaczki tutaj, wiecie, leżeć i w sumie się bawić. I to jest takie słodkie, bo wykorzystali te cztery ikoniczne elementy naszej serii. Mamy Plumboba, gnoma, statek UFO, no i lamę. W ogóle też nic nie chcę mówić, ale dochodzi nam nowe łóżko i ono jest dość spójne z w ogóle wieloma elementami, bo i z baldachimem, i z zasłonami. Także nie będzie tutaj takiego dużego miszmaszu. Nawet widzę, że dywan się gdzieś tutaj też wpasował w tą całą ogólną kolorystykę i falbanki, także no okej, jest ładnie, jest dość, tak bym powiedziała, że naprawdę na bogato. Kolejna kwestia to coś w stylu wieszaka, półki, regału, jakiejś szafy otwartej dla dzieciaków. Tu są naprawdę tak ładnie poukładane te wszystkie elementy. Mamy jakąś taką wiszącą lampkę, tutaj jakiś taki, powiedzmy, że <laughs> niesamowity element, słuchajcie. To wygląda jak Bella Ćwir. Znowu. Co tu robi Bella? Ja się zaczynam zastanawiać, o co tu chodzi. Pani Bella nawet w balonie? Chciałabym, żeby balony doszły do gry. Realnie, naprawdę. <laughs> To by było całkiem spoko. Ale co to tutaj się dzieje? Kolejna kwestia, żyrandol. Powiem wam szczerze, że podoba mi się. Trochę wygląda jak z modyfikacji. Bujany fotel z jakąś poduszką. Mówiłam już o tym faktycznie dywaniku. Wspominałam wam o zasłonach, także myślę, że w tym tutaj screenie mamy wszystko. Przechodzimy do kolejnego. No i tutaj faktycznie mamy nowy rodzaj łóżeczka, a w zasadzie to wcale nie jest nowy rodzaj łóżka, bo tamto łóżko z poprzedniego screenu najprawdopodobniej będziemy mogli sobie zmodyfikować, czyli po prostu ulepszyć za pomocą umiejętności majsterkowania i właśnie dzięki tej metodzie powstanie nam po prostu to. Najprawdopodobniej to będą dwa oddzielne elementy, ale jeden wynika z drugiego. Tutaj mamy w ogóle jakiś taki kosz trochę creepy, jakby <laughs> z zamkniętymi zakratami, cyrkowymi stworzeniami. Kolejna kwestia jest taka, że tutaj pojawiają się już nam postacie i teraz zaczynam się zastanawiać, o co tu faktycznie chodzi. Czy to jest Mortimer, który bawi się z małą Kassandrą i z Aleksandrem, a tutaj mamy Bellę w sukience zamienioną w kotkę, czy to jest po prostu coś innego dziwnego? Ba, mało tego. Ja zauważyłam kolejny szczegół i to taki naprawdę gruby i mocny, że tu jest, powiedzmy, że pokoik dziecięcy, a okno wychodzi na cmentarz. Ja wam mówiłam, to jest sezon jesienny, to jest sezon śmierci i w ogóle też nic nie chcę mówić, ale faktycznie pojawia się to UFO, są te balony. Ej, o co chodzi? Ja myślę, że tu są jakieś takie grube nawiązania do poprzednich edycji gry The Sims, gdzie faktycznie coś z tą Bellą się działo, gdzie została i porwana przez kosmitów i jakieś takie dziwne akcje tam były. Ale nie wiem, mogę się mylić. Jestem w tej chwili trochę taka, bym powiedziała, że zmieszana. Nie wiem już po prostu sama, jakie są tutaj nawiązania. Potrzebuję was w komentarzach. Koniecznie napiszcie mi, co o tym wszystkim myślicie. Jak sami widzicie, tutaj jest ta półka z poprzedniego screena. Te ramki faktycznie są niezależne i wychodzi na to, że za każdym razem tło jest takie samo. Więc myślę, że tu może być faktycznie coś robione w trybie tworzenia sima. Ale trzeba przyznać, że poza tym zdjęciem, ta tutaj cała reszta jest dość taka, bym powiedziała, że groteskowa.
Pamiętajmy, że przed premierą tych dwóch kolekcji pojawi się aktualizacja gry. No i teraz pytanie, co faktycznie może dojść dla nas, dla wszystkich za darmo. I też tutaj podkreślam, że to, co Wam powiem, to są tylko i wyłącznie moje prywatne przypuszczenia. Także to się może sprawdzić, ale wcale nie musi. I wydaje mi się, że mogą się pojawić przede wszystkim to, co już mówiłam, nowe obrazy, bo jednak w grze podstawowej mamy mnóstwo sztalug i to by miało sens, żeby twórcy nam odświeżyli różne malunki i dodali nieco więcej grafik. Myślę też, że mogą się pojawić nowe meble, jeśli chodzi o wyroby ze stołu stolarskiego. Ogólnie tych wyrobów mamy mnóstwo, ale fajnie by było mieć jeszcze więcej, tym bardziej, że są one zależne od naszych umiejętności majsterkowania, a te wiadomo, są rozwijane dość często w trakcie rozgrywki i jest to ciągle aktywny element w grze. Z jednym elementem mam tutaj problem, przyznaję. Chodzi mi o komplet ubrań malującej Simki. Sprawdziłam sobie z ciekawości, czy mamy taki strój w grze i nie znalazłam go, więc jeżeli moja teoria się sprawdzi, to jest naprawdę duża szansa, że otrzymamy strój na całe ciało, który jest poplamiony farbą w komplecie z t-shirtem, jeansami i fartuchem. Ale może też tak być, że będą to po prostu nowe warianty kolorystyczne gotowego już fartucha, który mamy w grze. Jeżeli chodzi o drugą kolekcję, to może dojdzie opcja robienia zdjęć portretowych w trybie tworzenia sima albo robienia zdjęć bardziej oficjalnych z wykorzystaniem gładkiego i spokojniejszego tła. I kto wie, bo może między innymi będziemy mogli sobie robić zdjęcia na przykład noworodkom, jak one sobie słodko śpią w kołysce. To by było całkiem fajne, bo tamto zdjęcie dawało naprawdę duże nadzieję na to, żeby zwiększyć sobie kolekcję obrazów rodzinnych na ścianach, więc czemu nie? Skoro też jesteśmy w klimacie trybu tworzenia sima, to zaczęłam się zastanawiać, czy może dojdą do gry faktycznie smoczki, tak jak to było pokazane na zdjęciu. One mogłyby być zakładane jak na przykład aparaty słuchowe lub te plastry, które znajdziemy w akcesoriach medycznych. W tle też warto zaznaczyć, że na nowej tapecie pojawia się sporo obiektów latających, właśnie jak na przykład UFO lub balony. I nie ukrywam, chciałabym bardzo duże balony do latania i nie jako królicza nora, tylko jako po prostu normalny balon do latania po niebie i do oglądania na przykład pięknych simowych widoczków. Już na coś takiego liczyłam, kiedy była premiera pakietu rozgrywki Ślubne Historie, no ale niestety dostaliśmy tylko <laughs> ozdobę otoczenia. Mam też ogromne przeczucie, że dojdzie do gry cmentarz. I tak, kochani, mam tutaj na myśli nowy rodzaj parceli. Inaczej nie pokazywaliby go nam na zdjęciach w tej kolekcji. I tym bardziej jako po prostu, wiecie, zwykłą ozdobę za oknem. No chyba że twórcy naprawdę lubią się nad nami znęcać psychicznie, w co oczywiście nie wątpię. <laughs> Ale myślę, że nie byłoby to chyba tak perfidne, nie? Tym bardziej, że skoro idzie dodatek życie i śmierć, no to taki cmentarz by się faktycznie oficjalnie przydał w grze. No i jak sami widzieliście, niektóre obiekty jeszcze z tych wszystkich obu kolekcji były dość groteskowe, a nawet pojawił się wóz z zabawkami w cyrkowym klimacie i jakieś pomniejsze nawiązania do poprzedniej wersji Belli Ćwir. Pojawiła się ona w balonie, pojawiła się ona jako maskotka, także tutaj, kochani, potrzebuję waszej pomocy. Sekcja komentarzy jest wasza. Dajcie mi znać, co o tym wszystkim myślicie, jakie są wasze teorie, co to może mieć z tym wszystkim wspólnego. Także razem postarajmy rozwikłać się tę zagadkę. Komentarze są dla was.